Czy uważasz, że jako pełnoprawni Europejczycy stajemy się coraz mądrzejsi, kulturalni, obyci? No bo ja tego tak nie widzę. Media zabiegają przecież o widza kretyna. Podsuwają mu programy adekwatne do jego kretyńskiego poczucia smaku. Stara, dobra kindersztuba zniknęła z życia. Chyba na zawsze. Nikt już nie przestrzega żadnych zasad. <laughs> No choćby takiej, że do salonu chama się nie wpuszcza. No po prostu. A skoro już tam wejdzie, to się go ignoruje. Niech stoi tam i się nie odzywa. A skoro już się odezwie, to nie słucha się jego chamskich wypowiedzi, wskazując mu wzrokiem drzwi, a nie wybiera się na posła do Unii.